Będzie samochód jechał, to tylko z czarnym kierowcą. Czarny kierowca ich zabierze. Biały? Zapomnij. Wiecie, że poznałem Roniego? W tamtym Roni Sex Shopie? <laughs> Wyobraźcie sobie, że polują na małe owce, rozdzierają te owce, jedzą sobie wnętrzności, bo są cieplutkie i miękkie, a pozostałe mięcho wywalają. Ale się wystraszyłem, prawie się zesrałem, wziąłem duży kamień, a z dużego kamienia wyskoczył ten dzik. A gdyby ktoś się zastanowił, jak wodę ogarniam sobie, to... Teraz rzućcie okiem na stary automat Pepsi Coli. Coś się kończy, coś się zaczyna. Pani tutaj sprzedaje zmiotki z piór strusia. Ja zakupiłem obiad za jakieś 6 zł. Ryż z kurczakiem w curry. No i do tego za 2 zł, czyli 10 ranów ichniejszych, galaretka z budyniem. I jedziemy z tematem. Nie lubię tego w sobie, że czasami coś zapominam. I wyobraźcie sobie, że zapomniałem kluczowy element swojego ubioru podróżniczego. Kapelusz. Magiczny kapelusz. Został u Leticji. No i teraz jestem nie dość, że łysy, to i bez kapelusza. Wiecie, co jest ciekawe? W autostopie tutaj, w RPA, to, że ja jadę autostopem, oni też jadą autostopem. Znaczy nie, oni jadą podwózką. Na autostopie nie płacisz, na podwiezieniu płacisz. Ale najciekawsze jest to, że oni stoją dłużej niż ja nawet, chcąc zapłacić. Będzie samochód jechał, to tylko z czarnym kierowcą, czarny kierowca ich zabierze. Biały? Zapomnij. Ziomeczki, złapałem stopa po godzinie 30, tutaj z szefem jadę i jedziemy, wiecie gdzie? Do słynnego baru przy drodze, który nazywa się Ronnie Sex Shop. Historia jest taka, że Ronnie zrobił sobie bar i przez kilka lat w ogóle nikt tam się nie zatrzymywał. Zero rentowności, totalnie zero. Pomyślał sobie Ronnie, że dorzuci do nazwy seks. Jest Ronnie Sex Shop i od tamtej pory Ronnie ma chody. W sensie wszyscy ludzie się chcą zatrzymywać, miejsce stało się totalnie kultowe. To chyba czas wejść i zobaczyć, jak wygląda Ronnie od środka. Hi, hi. Hello.
How are you?
Hello, my name is Thomas. Nice to meet you.
I can't give you diamonds or pearls, hand on the moon and take you travel the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart, hope to die. I'll give you all of what I've got, but fancy things, baby, I have not. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.
Wiecie, że poznałem Roniego? W tamtym Roni Sex Shopie?
I'm gonna love you, babe.
<laughs> I Andrzej powiedział mi, że tutaj są super hamburgery, więc idę spróbować. Zobaczcie, jaka faza, stare automaty do gry, jeszcze w języku chińskim. Ciekawe, czy to działa. O, nie mogę, ty. Zobaczcie to. Znacie to? Te duszki, które chodzą. Teraz rzućcie okiem na stary automat Pepsi Coli. Teraz musimy zajrzeć do damskiej toalety, bo jak żeby inaczej. Ale smak dziwny. Jak nie frytki. Frytka za wasze zdrowie. Spróbujmy mięcho. Całkiem spoko. Mówiłem, że mały. O kurczę, ale się obżarłem jak świnia. Zjadłem wszystko, czyli standardowo. Dobra, czas zapłacić jakieś 18 zł na nasze. Dla zainteresowanych, a miejscówka nazywa się Diesel and Cream i ma 6 lat. Pomysłowość ludzi jest niesamowita. To jest droga 62, łącząca wschód i prowadząca do Cape Town, do Kapsztadu. No i tak jak w Stanach na przykład mają Road 66, tak, dobrze mówię? To tutaj mają Road 62 <laughs> i masę naklejek, koszulek i tych innych cudów. Dobra, ja się zbieram. Jest 16, a to nie jest dobrze. Zaraz pewnie będę musiał szukać miejsca na nocleg. No ale to nic, takie życie. Raz na wozie, raz pod wozem, nigdy nie wiesz, co cię czeka.
Co jest najgorsze w RPA? Babuny. Babuny na trasie między górami, tutaj na południu. Tragedia jakaś. Co to jest babun? Babun to jest małpa, która ma takie kły. Takie kły w ogóle. <laughs> Polują nawet na owce. I są takie wybredne, że wyobraźcie sobie, że polują na małe owce, rozdzierają te owce, jedzą sobie wnętrzności, bo są cieplutkie i miękkie, a pozostałe mięcho wywalają. A tutaj na przykład farmerzy mają po 10 tysięcy owiec, więc nie są w stanie ich kompletnie kontrolować. W sensie wszystko się dzieje w naturalny sposób. Taki wiesz, taki po prostu dziki. Owca jest w ciąży, owca sama rodzi, nikt jej nie pomaga. Jedyny kontakt, który ma owca z farmerem, jest w momencie, kiedy przychodzi moment obcinania, strzyżenia wełny. Wtedy. No i na przykład tutaj już są znaki. Feeding of bamboos prohibited, czyli karmienie baboons jest zabronione. Kurczę! No i czy ja wyglądam na gościa, który by dzielił się ostatnim bochenkiem chleba z małpą? Nie, na pewno nie. Ona ma tutaj więcej jedzenia niż ja. Ty, no złapałem. Nie wiem jakim cudem szefu się nawet zawrócił za mnie. W sensie jechali i się zawrócił. Starsze państwo. I małp tu jest tak dużo, że ja w życiu tyle nie widziałem. No normalnie setka tam była. Nie zdążyłem włożyć kamery. A nie ma to jak przy 4 stopniach jechać na pace.
Hi, hello, hello.
Good morning.
Hello, hello friends from South Africa.
To są niesamowici ludzie. To są aktorzy starej daty. A gdyby ktoś się zastanawiał, jak wodę ogarniam sobie, to go ogarniam sobie z gór wodę. Zobaczcie, czyściutka woda, butelka już napełniona. Samo zdrowie. Maksymalnie może być tylko biegunka. Nie no, żartuję, po takiej wodzie to nie ma takich ekscesów. I tutaj też już się napełniła. Więc mamy 3 litry wody z gór. Jesteśmy w Swellendam, w muzeum. Nie jest to nic innego jak więzienie z XIX wieku, moi drodzy. I zobaczcie w ogóle, jakich sprzętów używali. No i więzienia.
Wyglądał piec do wypalania drewna, że można było robić węgiel drzewny i później palić nim w domu. A tutaj ciekawa miejscówka, która była przeznaczona dla koni. I konie chodziły tutaj w kółko po ziarnach zboża, żeby ze zboża wytrząść ziarna, o w ten sposób. I wtedy jak wytrzęśli ziarna, to te ziarna się zbierało, później się umieliło i można było robić mąkę. Nie, to jest pomieszczenie mieszkalne, łoże, trofeum. Sprawdźmy, czy miękkie. O, proszę. Nie jest takie miękkie. Znaczy miękkie, no na pewno większe niż moje. I wiecie, co tutaj jest? Wyłożone sianem. W środku. Skórka z dzika. Okej. No jak już ziarna konie wytrząsły ze zboża, to gdzie się dawało? Do młyna. Przeważnie młyny były wodne. To jedziemy na Przylądek Igielny. Jakie to przykre, zobaczcie, normalnie turyści autobusami przyjeżdżają, autokarami. Zalewają ten punkt. No ja będę musiał naprawdę się wytężyć, żeby znaleźć jakieś dobre miejsce na namiot tutaj. I żeby przetrwać nockę. Zobaczcie, jakie Ocean Południowy wyrzuca rzeczy. Jakieś takie na maksa długie, nie wiem, glony jak liny. Obadajcie. Zakończone tym. Uhu. Oficjalnie melduję, że dotarliśmy na Przylądek Igielny. Uhu. A ja idę znaleźć miejsce na nocleg. Nie będzie to takie proste, ponieważ tu leci droga, tutaj Ocean Południowy, zimno jak nie wiadomo co, ale mam nadzieję, że tam dalej trochę, jak odejdę od ludzi, będzie spoko. Ale rezydencji rozstawiłem. Zobaczcie. Ale ogarnąłem, co? Normalnie jak w hotelu. Ale te wodorosty, czy co to innego, tak się szybko palą. Tak się szybko palą, że ja nie nadążam do pieca dorzucać. O kurczę, kamera cała zawilgotniała.
O kurczę, ale pospałem. Cała kamera mokra. Wszystko mokre. <laughs> Morze Południowe, Ocean Południowy nie oszczędza. Jeszcze jest ciemno i wyobraźcie sobie, że 7:46 dopiero jest wschód słońca. Ja wstałem o 6, żeby zrobić timelapsa.
I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today, and I will.
Zobaczcie na te rośliny z oceanu, prościutko z oceanu. Struktura tego. Ależ to jest śliskie. Grube. Naprawdę grube, takie jest co najmniej z 3 mm grubości. No jeść nie będę. Rozpalenie ognia naprawdę nad oceanem to jest wyczyn. Jest taki wiatr. Zobaczcie, zobaczcie. Ostatnie listki papieru toaletowego zużyłem, żeby cokolwiek mieć suchego do rozpałki. Tu nawet drzewo nie jest suche. Ale muszę się napić herbaty i wysuszyć skarpety, bo są takie mokre. Uhu, całe buty mam mokre, a jest zimno. A mój namiocik tutaj. Ale żem wysuszył skarę. Zapomniałem, że ona z poliestru. Uuu, jaka dziura, ty. W sumie dwie dziury. Przynajmniej sucha trochę, jeszcze muszę ją podsuszyć. Ale lipa, no. Nie mogło zabraknąć nas w muzeum latarni morskiej na Przylądku Igielnym. Jaka ta latarnia jest wielka. Ja chyba przygrubiałem trochę. Przytyło mi się, bo nie mogę w ten korytarz. Nie, no w sumie się mieszczę. Ale się wystraszyłem, prawie się zesrałem. Wziąłem duży kamień, a z dużego kamienia wyskoczył ten dzik. I huk go wie, czy ten jest jadowity, czy ten nie jest jadowity. Jak ja mam tutaj zrobić zdjęcie? Przepraszam ja cię bardzo.
They say love don't cost a thing. There's hearts for cards.
Ginger drink. Ginger beer. W Botswanie takie było. W Afryce Południowej takie jest. Nowe odkrycie w tej podróży. Napój gazowany o smaku imbiru. O! Jak? Jaki dach zrobiony solidnie. O! Nawet tutaj mogłoby być, nie wiem, chyba tornado by nie zerwało. Coś mi dzisiaj jakoś tak słabo idzie, nie wiem czemu. Zostało chyba z 60 km do Kapsztadu. Najgorsze jest to, że mam mało wody i może 1/5 chleba. Tyle. Jadę hulajką jak to ja. W nocy. A co? I patrzę, coś na drodze. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to jest za zwierzę.
At some point was the biggest rural area I think in the world.
Oh, really?
Just sex, sex, sex.
Prostitute.
Khayelitsha, yes.
Zobaczcie, tutaj szefu mówi, że ta część w ogóle przed Kapsztadem jest jedną z największych części na świecie, jeżeli chodzi o takie wiejskie i zamieszkałe. I tutaj są takie potoczne slumsy, gdzie prostytucja wodzi prym. Jakie one są duże. I wszędzie satelity. And everywhere on the roof is satellite.
Every satellite, yeah.
Dotarliśmy do Kapsztadu. How to open? Thank you. Jak tutaj jest dużo bezdomnych. Ludzi, którzy pchają wózki ze swoim towarem. Muszę przyznać, że intuicja mi tutaj mówi i podpowiada: Tomek, bądź ostrożny.
To wygląda jak kurs wymiany walut. Trochę posłuchałem u swoich kumpeli w Cape Town. Zobaczcie, w Cape Town ludzie mieszkając nawet mają kraty w oknach ze strachu przed tym, żeby ktoś się nie włamał. U mojej kumpeli już <laughs> 3 razy byli, a ostatni raz to wiecie co ukradli nawet? Ukradli nawet ten pipek do dzwonka. Mówi tak, pójdziesz do restauracji, wielokrotnie już tak miała. Pójdziesz do toalety, będziesz mieć sok, pełną szklankę soku. Pójdziesz do toalety, wrócisz i nie będzie już soku w restauracji. Nikt nie widział, nikt nie wie. <laughs> Ciekawy motyw, no naprawdę. Ja idę umyć ząbki i jadę dalej, jadę dalej, jadę zobaczyć pingwiny. <laughs> Mam nadzieję. Tak właśnie wyglądają miejscówki noclegowe <clears throat> tutejszych bezdomnych. Kawałek materaca, śpiworek i robota się robi. Wiecie, ile jest bram wyjściowych na Antarktydę? 5. <clears throat> Pierwsza brama w Chile nazywa się Punta Arenas. Druga brama w Argentynie nazywa się Ushuaia. Większość z was na pewno zna. Trzecia, Nowa Zelandia, Christchurch. Czwarta, Tasmania, Hobart. I piąta, South Africa, czyli tu, gdzie jesteśmy, Simontown. 5 bram na Antarktydę. I tutaj są wypisane w ogóle ekspedycje. Pierwsza ekspedycja była w 1840. Zobaczcie, mamuśka wysiaduje jajko.
Jak widać, pingwinom też doskwiera upał. Zobaczcie, jak malutkie piszczą. Teraz z kumplami nowymi, którzy siedzą tutaj, poskakaliśmy ze skały. Pierwszy raz w życiu czułem taką po prostu euforię, że normalnie serce mi wyskakiwało, kiedy miałem zeskoczyć. Zeskoczyć z tej skały. Z 10 metrów. Myślałem, że wylewu dostanę. Say hello, guys. Yo! Moja ekipa z RPA. Ziomeczki, których spotkałem, powiedzieli mi coś takiego. U nas nikt z białych nie jeździ autobus, znaczy pociągiem. To jest na maksa niebezpieczne. Ulis, śpię na kanapie. To są moje rzeczy. Pierdzielnik jakich mało, a muszę się spakować, bo jutro lot. I ja teraz jadę z Rodrikiem. Rodrik jest z Ubera. Spoko ziom. I moja podróż dobiega ku końcowi. Cały sprzęt zapakowany z tyłu. Nie było żadnego problemu przy nadaniu bagażu rejestrowanego z moimi pamiątkami, a pamiątek trochę wziąłem. Jakby nie patrzeć. Pan powiedział: everything fine, sir. No i everything fine. Więc idziemy. I jedziemy do Polski. Ale dziwne uczucie. Człowiek niedawno wyjechał z Polski, a już wraca. To były przecież 4 miesiące. 4 miesiące bardzo, bardzo intensywnej pracy, moi drodzy.
Don't you wanna be free when you're standing on the
Jak tu jest gorąco. Uuu, 32 stopnie.
One word's all I need to relieve you of your rising grief. Don't you wanna be free when your life's turning
Szawia. To chyba już koniec. Czas najwyższy w sumie. Co ja mogę wam powiedzieć? Coś się kończy, coś się zaczyna. I tyle. Na razie.
I cannot
Niestety wszystko co dobre musi się skończyć. Podróż trwała 4 miesiące. Podróżowałem na hulajnodze, autostopem, spotkałem masę interesujących ludzi i spisałem z tego wszystkiego historię. Historię ludzi drogi. No i tak też nazywa się książka. Tymczasem dziękuję za obejrzenie 20 odcinków całej serii z Afryki i pamiętaj, nikt nie ma kwalifikacji, żeby ci mówić, jak masz doświadczać świata. Rób to na swój niepowtarzalny sposób. Pozdrawiam serdecznie. Cześć! Jedź, ciągle jedź w stronę słońca.